Siemanko, witajcie w kolejnym otwieraniu paczek 30 z Champions League. Zrobiłbym wam jakąś wojnę czy coś, ale nie chce mi się tego odkładać po prostu na kubki, potem tego segregować. Zaczynamy od karty Crystal. Jak tam wam mijają wakacje? Czy już pracujecie, czy macie po prostu wakacje ze szkoły? Dajcie znać. O, logo Liverpoolu. O, tu jeszcze ktoś się ukrył. Możecie dać znać, jak wam mija, jak pogoda u was. Czy zapatrujecie się na zbieranie nowych kolekcji, które zaraz wyjdą. No i czym? O, może jeszcze wam zadam pytanie, czy może w FIFA będziecie grać nową? A jak tak, to na czym? Też ciekawa opcja. Bo no, jakoś ponad miesiąc i wychodzi nowa Fifka, która jest też... Zapowiada się dość ciekawie. Jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić. RTG 1, 3 saszetki. Okay. No i tu ze Sportingu Nuno Mendes. No, fajnie jakby w końcu wpadła karta Chrome, bo już chyba trochę tych saszetek otworzyliśmy, a trafiliśmy na razie tylko i wyłącznie jedną. Niestety. Widzicie, tak jak dla takiego zwykłego zjadacza chleba, to trafienie tych wszystkich kart. Nie mówię, że ja nie jestem zwykłym zjadaczem chleba, bo również jestem. Ale taki, który no nie chce wydawać za dużo pieniędzy, to naprawdę no jest to dość ciężkie, zobaczcie, no bo nie idzie to jakoś łatwo. Już nie mówię o tej kolekcji właśnie, o kolekcji Crystal, bo to jest jakieś w ogóle... Myślę, że osoby, które ją będą miały, to za parę lat to ta kolekcja będzie warta wow. Dość spore pieniądze. No, tu w tym odcinku ewidentnie kartami Crystal nas nie zasypują. Bo obecnie tylko 3. No i dalej nic specjalnego.
Ale miejmy nadzieję, że się odkujemy zaraz. No nie bardzo. Tak sprawdzaliśmy to pi razy drzwi na 10 saszetek. Na 30 to 10 kart Crystal wpada, nie? Jordan. Więc no tu musimy trochę nadgonić. Mamy tylko 4 na razie. Jest tarcza, mamy tarczę. Yeah! A jest to tarcza Vardy. Okej. Jest Vardy na tarczy. No szkoda, że Vardy, a nie na przykład pan Declan Rice. Bo nie ukrywajmy, że Declana Rice'a bardziej potrzebujemy. No ale już fajnie, że tarcza wpadła. Zawsze można mieć na wymianę albo na sprzedaż. Jest Krystal. Elmas. No Elmasa to chyba 3 razy już trafiłem. I właśnie to mnie dziwi, że wiecie, rozumiem, że no Messi to na pewno ma go mniej i w ogóle, ale no, że na przykład taki Elmas wpada ileś razy, a druga karta nie wpada w ogóle. No jakby od czego to jest zależne? No bo jakby same karty no są na tej samej poziomie trafialności, tak więc słabiutko. Mamy 2, 6 chyba. Tak, raz, 2, 3, 5. No, czyli w tych ostatnich 10 byśmy musieli trafić 5, czyli co dwie saszetki. No zobaczymy, czy to się uda. Czy jednak nie. Jest! Jest Lewandowski! Wow! Elegancko. Drugi Lewandowski trafiony elegancko, bo ta karta jest, no mówię, jedną z droższych. A patrzcie, nasz Polak wpada na karcie Pro Elite drugi raz. Tam w odcinku poprzednim i w dzisiejszym. Więc super sprawa. No dobra, to już uratowało trochę ten odcinek. Freda już też mamy. Będzie na wymianę. No ale mówię, dwie karty Pro Elite w jednym odcinku to już jest spoko sprawa. Tu mamy Zouma.
Jest Savić, okej. Dobra. Mówię, już widzę, że największy problem będę miał z skompletowaniem kart jakby chrome. To największy problem. De Jong, Szczęsny, Ibrahimowicz, Pedri. No i znowu patrzcie. Bez karty Krystal. No i zostały 3 saszetki. Bo jakbyśmy na te 3 trafili 3 razy Krystal, a nie trafimy, bo tu już chyba nie będzie. To by było super. No nie, jest klub 100 tylko. No to już jest lipa. Jest! Wow, mamy kartę chrome. Ale jest to niestety powtórka, bo bodajże Sterlinga już posiadam. No ale sam fakt, że wpadła karta chrome, 1 na 48 saszetek, 16 powinno być, więc no będzie na wymiankę. No odcinek jak najbardziej elegancki według mnie. Chociaż mówię, tych kart Crystal nie dało nam tyle, ile powinno, ale za to mamy dwie karty Pro Elite i do tego jeszcze pana Sterlinga. No i w ostatniej tutaj jakieś zwykłe karty świecące. No i co wam mogę powiedzieć? Trafiliśmy kart Crystal raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli dwóch zabrakło, no ale za to mamy dwie karty Pro Elite, w tym lewy, no naprawdę rzadka karta. No i do tego karta Chrome Sterlinga, więc myślę, że odcinek jak najbardziej udany na 30 saszetek, dwie karty Pro Elite, do tego karta Chrome. Czego chcieć więcej. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu oraz zapraszam was na kanał na Facebooku, grupę na Facebooku. Dzięki, cześć, siemanko.